Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Wewnętrzna wyspa. To tytuł artykułu, który ukazał się w Newsweek Psychologia. Autorką tego artykułu jest pani Zuzanna Jarosz, psycholożka, psychoterapeutka eriksonowska, specjalistka komunikacji w biznesie. Zaangażowana w zwiększanie społecznej świadomości zdrowia psychicznego. Prowadzi psychoterapię dorosłych, współpracuje z firmami. Kieruje pracą zespołu Balans Psychoterapia w Poznaniu. Samoświadomość to jeden z wyjątkowych ludzkich zasobów. Sprawia, że potrafimy stanąć jakby z boku siebie lub swojego życia i obserwować je, nadawać mu znaczenie. Dzięki niej umiemy także obserwować swój świat wewnętrzny, myśli, emocje i odczucia. Co zyskujemy, dbając o rozwijanie samoświadomości? Posłuchajcie Państwo, co pani Zuzanna Jarosz, psycholożka i psychoterapeutka, pisze w swoim artykule Wewnętrzna wyspa na temat samoświadomości. Samoświadomość przyczynia się do wewnętrznej zmiany na kilka sposobów. Zrozumienie swoich wartości, aspiracji, mocnych i słabych stron pozwala wyznaczać znaczące i wyjątkowe dla danej osoby cele oraz podejmować decyzje zgodne z indywidualną potrzebą rozwoju. Pomaga identyfikować obszary do poprawy, rozwijać nowe umiejętności i pokonywać ograniczenia, co prowadzi do osobistej transformacji i poczucia większego komfortu z bycia samym sobą. Samoświadomość umożliwia efektywną regulację emocji, zarządzanie stresem i utrzymanie pozytywnego stanu psychicznego. Pomaga rozpoznawać wyzwalacze, triggery, wzorce i ukryte przekonania, które wpływają na nasze reakcje emocjonalne.
Dzięki takiej wiedzy możemy wprowadzać zdrowsze i bardziej adaptacyjne odpowiedzi, zwiększając tym samym odporność emocjonalną i ogólny dobrostan. Co więcej, zrozumienie naszych wartości, przekonań i uprzedzeń pozwala podejmować wybory zgodne z naszym autentycznym ja oraz długoterminowymi celami. Samoświadomość pomaga rozpoznawać indywidualne wzorce myślowe i, i zachowań, umożliwiając w ten sposób podejście do problemów z różnych perspektyw i znajdowanie kreatywnych, najbardziej optymalnych rozwiązań. Pozwala również podejmować decyzje na podstawie głębokiego zrozumienia naszych skrytych potrzeb i pragnień, co prowadzi do bardziej satysfakcjonujących rezultatów. Poprzez zrozumienie naszych emocji, stylu komunikacji i wpływu na innych możemy rozwijać empatię, umiejętności aktywnego słuchania i skuteczne formy funkcjonowania wśród innych ludzi. Samoświadomość pomaga rozpoznawać i rozwiązywać nasze wzorce interpersonalne, łamać negatywne cykle relacyjne i dbać o zdrowe więzi poprzez wspieranie autentyczności i otwartości, co sprzyja bardziej głębokim i znaczącym relacjom. Dzięki zrozumieniu naszych przekonań, pasji i celu możemy podejmować wybory zgodne z naszym prawdziwym ja. Ta większa spójność przynosi poczucie spełnienia, sensu i autentyczności w różnych dziedzinach życia, takich jak wybory zawodowe, relacje czy przedsięwzięcia osobiste. Pozwala nam prowadzić bardziej ukierunkowane na obrany cel życie, gdzie nasze działania i decyzje odzwierciedlają nasze główne wartości. Wgląd w siebie. Można przyjąć, że samoświadomość składa się z dwóch głównych części: wewnętrznej i zewnętrznej. Wewnętrzna samoświadomość obejmuje dokładne zrozumienie naszych myśli, emocji, wartości, zasobów, mocnych stron, słabości i ogólnego postrzegania samego siebie. Wgląd w nasze wewnętrzne doświadczenia wymaga głębokiej introspekcji i refleksji nad sobą. Dotyczy świadomości co do treści naszych przekonań, założeń i wzorców myślowych, które wpływają na nasze postrzeganie i zachowania. Wewnętrzna samoświadomość obejmuje klarowność naszych wartości, zasad i tego, co naprawdę ma dla nas sens i znaczenie.
To wymaga refleksji nad pasjami, aspiracjami i ukrytymi motywacjami, które napędzają nasze działania i decyzje. Co więcej, oznacza również zrozumienie swoich zasobów, umiejętności, talentów i naturalnych zdolności oraz rozpoznanie swoich ograniczeń, trudności i obszarów, gdzie potrzebujemy rozwoju. Wewnętrzna samoświadomość obejmuje jasne zrozumienie naszej tożsamości, tego, kim jesteśmy, naszych przekonań o sobie i tego, jak definiujemy swoje miejsce w świecie. Zewnętrzna samoświadomość odnosi się natomiast do zrozumienia, jak inni nas postrzegają i doświadczają oraz w jaki sposób wpływają na nich nasze zachowania, słowa i działania. W tej części ważne są współodczuwanie, empatia i zrozumienie perspektywy innych osób. Co więcej, istotna jest świadomość społeczna, czyli zrozumienie społecznej dynamiki, określonych norm, wartości i oczekiwań w różnych kontekstach interpersonalnych. Ta wiedza pomaga bardziej naturalnie i swobodnie poruszać się w różnych społecznych sytuacjach. Ciekawy jest tutaj jeszcze jeden aspekt, jak nasze działania wpływają na inne osoby. Czy mamy w sobie wystarczająco otwartości na informację zwrotną, która może zawierać także konstruktywną krytykę? Czy możemy to przyjąć i zrozumieć po to, by wprowadzić potrzebne zmiany? To buduje również świadomość o dynamice relacji, czyli rozpoznawaniu wzorców konfliktów i wpływu na innych naszego stylu komunikowania się. Wewnętrzna i zewnętrzna samoświadomość są ze sobą ściśle powiązane i istotne dla wewnętrznego rozwoju, efektywnej komunikacji i budowania pozytywnych relacji. Rozwijanie i pielęgnowanie obu składników może prowadzić do bardziej holistycznego zrozumienia samego siebie oraz lepszej zdolności do poruszania się po świecie z empatią i autentycznością. Życiowa podróż. Samoświadomość można traktować jak życiową podróż, która otwiera drzwi do osobistej transformacji i niewymuszonego rozwoju. To pre- proces, który wymaga cierpliwości, ciekawości i zaangażowania. Wyobraźmy sobie, że każdy z nas skrywa w sobie wewnętrzną wyspę, której może doświadczać na swój własny, wyjątkowy sposób. Podróżowanie po niej oznacza przyjrzenie się zarówno powierzchni, temu, co znane i oswojone, jak i ukrytym obszarom, których nie widać na pierwszy rzut oka.
Kierowanie się w głąb własnej wyspy jest niczym spotkanie ze śladami minionych czasów. Jej krajobraz kształtuje się poprzez zmiany środowiska, klimatu, ruchy tektoniczne i inne, które wydarzały się od wielu lat. Podobnie świadomość ja formowała się pod wpływ, wpływem przeżyć i doświadczeń z dalekiej i bliskiej przeszłości. Są w nas zarówno głęboko ukryte skarby, jak i niebezpieczne wąwozy emocjonalne. Możemy tu odnaleźć wpływy przeszłych pokoleń, takie jak przekazy transgeneracyjne na nasze funkcjonowanie i postrzeganie świata. Wędrując po górach satysfakcji i dolinach melancholii, odkrywamy bogactwo emocji, które jest w każdym z nas. Góry mogą wprowadzić mobilizację, ambicję, chwilę wysiłku i szczęścia, wskazują cel i wartości. W dolinach zaś odsłaniamy obszary obecnego smutku i tęsknoty, gdzie fale emocji mogą przypominać nam o niezaspokojonych potrzebach. Refleksja i eksploracja tych różnorodnych obszarów pozwala lepiej zrozumieć pejzaż emocjonalny naszej tożsamości. Być może na wewnętrznej wyspie występują bujne i gęste lasy myśli, gdzie można zatracić się w gąszczu idei i pomysłów. Można zatrzymać się i zauważyć własne myśli, pragnienia, zrozumieć ich, ich przekaz. To miejsce, gdzie poruszając się między drzewami wiedzy i kreatywności, odkrywamy korzenie naszych przekonań i wartości. Wybrzeże, które otacza naszą wewnętrzną wyspę, to miejsce, gdzie splatają się marzenia i ambicje. Patrząc na horyzont, można dostrzec cele, do których dążymy, lub wyobrazić sobie miejsca, które chcielibyśmy odwiedzić. Tutaj otwiera się przestrzeń możliwości, podobnie jak tropikalne zakątki wyspy, gdzie fantazja odważnie kwitnie, tworząc fantastyczne, wyjątkowe krajobrazy i magiczne światy.
Pozwala zrozumieć naszą zdolność do kreatywności, tworzenia, marzenia i wyobrażania sobie alternatywnych rozwiązań. Podróż po wewnętrznej wyspie to odkrywanie zakamarków naszej tożsamości, która pozwala nam na lepsze zrozumienie siebie i innych. Skarby ukryte w najgłębszych zakątkach naszej świadomości to nie tylko prawdy o naszym istnieniu, ale też źródło siły i inspiracji. Warto podróżować po własnej wyspie, eksplorować nieodkryte, doceniać piękno i wyzwania, jakie niesie ze sobą ta niezwykła podróż. W miarę jak rozwijamy się i odkrywamy nowe obszary, nasza wewnętrzna wyspa staje się coraz bardziej fascynującym miejscem do życia. Przyznacie Państwo, że to nie tylko mądry, ale piękny artykuł z metaforą świadomości jaką wewnę- jako wewnętrzną wyspą. Dziękujemy pani psycholog Zuzannie Jarosz za ten piękny artykuł. I jeszcze metafora życiowej podróży. Powtórzę jeszcze raz, samoświadomość można traktować jak życiową podróż, która otwiera drzwi do osobistej transformacji i niewymuszonego rozwoju. Pani Zuzanna Jarosz, psycholożka i, i psychoterapeutka, podaje również pod swoim artykułem kroki i praktyki, które zapraszają do poszerzania samoświadomości. Posłuchajcie Państwo, jakie to są kroki, jakie to są praktyki. Samoocena. Regularnie angażuj się w samoocenę, poświęcając czas na introspekcję i zastanowienie się nad swoimi myślami, uczuciami i doświadczeniami. Rozważ prowadzenie dziennika lub pisanie refleksyjnych notatek, aby zgłębić swój świat wewnętrzny i uzyskać głębszy wgląd w swoje wzorce, motywacje i reakcje.
Uważność. Praktykuj uważność, aby rozwijać świadomość tu i teraz. Zwracaj uwagę na ulotne i stałe myśli, emocje, doznania cielesne i otoczenie bez osądzania. Uważność pozwala obserwować swoje doświadczenia obiektywnie i lepiej zrozumieć siebie. Poszukiwanie informacji zwrotnej. Aktywnie poszukuj informacji zwrotnej od zaufanych osób, które mogą dostarczyć szczere i konstruktywne spostrzeżenia na temat Twoich zachowań, mocnych stron i obszarów do ewentualnej poprawy. Bądź otwarty na przyjmowanie informacji zwrotnej i wykorzystuj to jako okazję do rozwoju i zdobywania wiedzy o sobie. Ocena wartości. Zastanów się nad swoimi fundamentalnymi wartościami i przekonaniami. Zastanów się, co naprawdę ma dla ciebie znaczenie w różnych aspektach życia, takich jak relacje, praca i rozwój osobisty. Zrozumienie swoich wartości pomaga dostosować działania i decyzje do tego, co dla ciebie jest najważniejsze. Świadomość emocji. Zwracaj uwagę na swoje emocje i ucz się je identyfikować. Zauważ, jak różne sytuacje i interakcje wywołują konkretne reakcje emocjonalne. Zastanów się nad przyczynami swoich uczuć i jak mogą one wpływać na Twoje myśli i zachowania. Obserwacja siebie. Spójrz na siebie z lotu ptaka. Obserwuj swoje myśli, zachowania i reakcje w różnych sytuacjach. Zauważaj powtarzające się wzorce, triggery i automatyczne reakcje. Rozwijaj obiektywną perspektywę na swoje działania i zgłębiaj ich intencje i motywacje. Poszukiwanie różnych perspektyw. Aktywnie poszukuj różnorodnych perspektyw i uczestnicz w ciekawych, znaczących rozmowach z innymi osobami. To pomaga zdobyć nowe spojrzenie na to, jak jesteś postrzegany przez innych, co poszerza zrozumienie samego siebie. Akceptacja wrażliwości i samego siebie. Przyjmij wrażliwość, uznając i akceptując swoje niedoskonałości, trudności i ograniczenia.
Praktykuj wdzięczność i akceptację samego siebie, uznając, że samoświadomość to podróż rozwoju i nauki, a nie dążenie do doskonałości. To tyle, proszę Państwa, na temat samoświadomości, czyli wewnętrznej wyspy, jak określa meta- metaforycznie samoświadomość pani Zuzanna Jarosz, psycholożka, psychoterapeutka eriksonowska, specjalistka komunikacji w biznesie. Taki artykuł jak ten w Newsweek Psychologia zwiększa społeczną świadomość zdrowia psychicznego. I to jest bardzo ważne i aktualne we współczesnym świecie, gdzie nasza psychika jest narażona na wiele niebezpieczeństw, w tym stres, różne zagrożenia cywilizacyjne. Choroby psychiczne są chorobami cywilizacyjnymi i dlatego powinniśmy robić wszystko, aby zachować zdrowie psychiczne. Dzisiaj dziękuję za uwagę. Zapraszam na następne spotkanie i do usłyszenia.